Wtem zza zaczarowanych drzew wypadł straszny smok i skoczył prosto na czerwonego kapturka. I tu smok pomylił się nieco, bo czerwony kapturek nie była wcale taka bezbronna, na jaką wyglądała. I nieźle mu dołożyła. A kiedy już miała zadać śmiertelny cios, zza zaczarowanych drzew wyskoczył książę.
Zostaw! Coś to szalała? Zabić go chcesz, czy co?
No smok czy nie smok? Smok to złe!
Puszczaj, mówię.
I czerwony kapturek wypuściła smoka.
Red Star, żyjesz? Nic ci nie jest?
Żyję, dzięki, ale już więcej na mnie nie licz.
Złe smoki, może inne, ale nie ten. To jest zresztą mój smok.
No to kaganiec smoku! Albo smycz jakąś chociaż, kurczę, no!
No bez przesady, jestem cywilizowanym smokiem.
Cywilizowany to nie wiem, dlaczego mnie napadłeś?
Zaraz napadłeś.
Straszyć cię tylko trochę chciało. Od co?
Wystraszyć?
A po co? Wiesz, taki sposób.
Na co?
No, na podrywanie.
Ja niby napadam, on niby ratuje. Księżniczka jest wdzięczna i wszyscy są szczęśliwi.
Czyli więc jesteś księciem i chciałeś mnie poderwać.
No.
To smoku, dobra, zaczynamy jeszcze raz, napadaj!
Gdy smok zastanawiał się, co ma zrobić w takiej sytuacji, zza zaczarowanego drzewa wyskoczyła nagle wiedźma.
Ha! Gdzieś moja księżniczka?
Ja nic nie wiem.
Ja też nie.
Oddawać!
Yy, przepraszam, o co chodzi, bo trochę się pogubiłem.
Miałam księżniczkę, uwiesiłam ją w wieży, a oni najbezczelniej w świecie ją uwolnili. Oddawać księżniczkę!
A może być czerwony kapturek?
Co?
W zasadzie może być.
No to jest twoja, jesteśmy kwita. Cześć.
I książę ze smokiem odeszli w zaczarowany las.
Chyba nie mówiłaś poważnie, co?
Bardzo poważnie. Zbieraj się, kapturek, idziemy do wieży.
I kiedy czerwony kapturek myślała z przerażeniem, co zrobić, zza zaczarowanych drzew wyskoczył nagle.
Czy ja mógłbym prosić, żeby tak za mnie nie wyskakiwano? Nerwicy się przez to nabawię.
Hmm, postaram się coś z tym zrobić. Więc zza zaczarowanego drzewa powoli wyszedł wilk.
Siemanko, wiedźma.
A, wilk siema.
Widzę, że jakiś masz problem do mojego kapturka.
To, jakiś, to jakaś twoja znajoma? A, to sorry.
Nie ma sprawy. Następnym razem przyuważ i fruwasz.
No to ja spadam. A jak dorwę tego smoka z nim nie wydarzonym księciem, to...
I tak wiedźma odleciała, a czerwony kapturek została sama z wilkiem. Uff, nareszcie jesteśmy we właściwej bajce.
Siemanko, kapturek.
Dzięki za uratowanie, już myślałem, że mi się nie uda.
E, nie ma sprawy. A tak w ogóle to gdzie pędzisz?
No ja to idę sobie poszukać księcia, tak przy okazji to do babci, nie?
A, Babci, a powiedz, gdzie ta babcia mieszka?
Nie no, sorry, no nie no, ja rozumiem, nie no, uratowałeś mnie, wszystko w porządku, nie no, ty, ale no pewnych rzeczy się nie robi, nie no, ty, ja ci nie mogę powiedzieć, że babcia mieszka za lasem, za górką, za pagórkiem numer siedem, chatka numer pięć przez sześć przez siedem, numer sześć.
Nie. No wiem, no kurczę, no trudno, tak nie chcesz mi powiedzieć, to nie. Ty słuchaj, ty ja muszę już lecieć. Wiesz, na razie, na razie.
No to z babcikiem.
I wilk poleciał, a ja się poważnie zastanawiam, czy czerwony kapturek nie jest blondynką. Kapturek?
Co?
Pokaż na te włoski pod tym kapturkiem.
A po co?
Są blond, prawda?
Nie, brązowe, a co?
Ale farbowane.
Nie, no narrator, o co ci chodzi?
Dałbym sobie rękę uciąć, że blondynka. A kto wygadał wilkowi adres babci? I kapturek dopiero wtedy uświadomiła sobie, że wrobiła babcię.
I co my teraz zrobimy?
I ja bym radził się pospieszyć, ale ty rób co chcesz. I tak mnie przecież nie słuchasz.
Narrator, z ciebie to żadnego pożytku nie ma, kurczę, no.
Żadnego? To mogę sobie iść.
Nie, to tak.
Mogę ci się przydać, bo wiesz, mam telefon komórkowy.
Ty, narrator, wracaj, ty, dawaj ten telefon, skarb telefon, no. Wow! No i popsułeś telefon, no, narrator, no, no i trzeba składać teraz, no, no. No wiesz co, no, teraz, w takiej chwili, no. Halo? Halo, babcia? Ty, słuchaj, babcia, ty. Babcia, ty, słuchaj, no, ty, ty, no, ty, babcia, no, y, y, e, e, no, e.
I tym sposobem czerwony kapturek nie zdążyła ostrzec babci przed wilkiem. No, to teraz radziłbym gnać na złamanie karku. I kapturek pognała na złamanie karku, by ostrzec babcię, że ją wrobiła. Gdy kapturek tak gnała, wilk zdążył już dojść do chatki babci.
Ha, ha, ha! Podejdę babci, że nawet się nie spostrzeże. Zresztą od dawna jest głucha jak pień.
No, na pewno.
I kiedy wilk pewny, że babcia jest głucha, szedł sobie spokojnie do jej chatki.
Zza zaczarowanych drzew wyskoczyła, przepraszam, wyszła nagle babcia.
Co jest? Kurde, babcia! Gięło cię, przestraszyłaś mnie.
Myślałem, że jestem głucha jak wilk i usłyszę, jak się zbliżasz. Tak! Nic z tego! Mam nowy aparat słuchowy!
Kurde, babcia, no trudno, przyłapałaś mnie, ale tak nie zmienia faktu, że mam ochotę cię zjeść.
I wilk otworzył pysk, by połknąć babcię, gdy nagle pojawiła się pszczółka.
A może Sirius? He? Przecież nikt nie może się oprzeć szalonym bułeczkom chili. Czemu zawsze mi to się zdarza? Dawaj te chili!
I właśnie w tej chwili zza zaczarowanych drzew wyskoczyła... Wyszła czerwony kapturek.
Babcia! Uciekaj!
Ale w kapturku! Wszystko pod kontrolą!
A, Sirius, babcia, ty co masz lęk?
Właściwie to nie ja.
No dobra, no to skoro babcia jest bezpieczna, wilki je, no to ja sobie zostawię najpierw ci koszyczek, żeby nie zapomnieć, a teraz sobie idę szukać dalej. Na razie?
Gdzie znowu?
No jak to gdzie? No szukać księcia, nie?
A, faktycznie.
Kapturek.
Co?
Wiesz, bo ja muszę do czegoś ci się przyznać. Bo na tym czacie to ja tam z tobą klikałem.
No. Ty?
No ja, wiesz, no w ten sposób chciałem się, no, do babci dobrać.
Ty?
No ja, no kurczę.
A oj!
Nie martw się, kapturek.
O ja nieszczęsna! Przeszłam przez siedem gór, siedem dolin, siedem lasów, siedem... Kurczę, ja się muszę przeprowadzić gdzieś bliżej, żeby się dowiedzieć, że wilk, że babcia, że książę! O ja nieszczęsna!
Kapturek.
Co?
Wiesz, ja mam taką sprawę.
Co?
On tak mi trochę głupio przy wszystkich mówić.
No nie wydurniaj się, narrator, bo...
To ja ci powiem na ucho.
No dobra.